Dzisiaj omówimy tłuszcze oraz kwasy nukleinowe, tym samym skończymy dział chemizm życia. Zapraszam. Podział lipidów ze względu na różnorodność tej grupy jest czymś skomplikowanym i w wielu opracowaniach znajdziecie różne podziały, jeśli chodzi o tą grupę. Jednak ja tu przygotowałam taki podział, który według mnie będzie najlepszy na maturę. I po pierwsze, lipidy traktujemy jako pojęcie szersze w stosunku do tłuszczów, bo lipidy zawierają w sobie zarówno tłuszcze proste, jak i tłuszcze złożone, ale posiadają jeszcze zupełnie inną grupę związków, którymi są lipidy izoprenowe, które razem z tłuszczami są grupowane w lipidy z uwagi na pewne podobieństwa we właściwościach fizycznych i właściwościach chemicznych. I w tłuszczach prostych wyróżnimy tłuszcze właściwe, woski, w złożonych fosfo- i glikolipidy, a w lipidach izoprenowych sterole i karotenoidy. I teraz omówimy wszystkie te grupy po kolei, ale na początku powiem jeszcze o wyższych kwasach karboksylowych, które biorą bardzo ważną funkcję w budowie tłuszczy prostych i tłuszczy złożonych. Jednak w lipidach izoprenowych ich właśnie nie znajdziemy, więc weźcie pod uwagę, że na razie te lipidy izoprenowe zostawiamy sobie tam z boku i potem do nich wrócimy. A więc wyższe kwasy karboksylowe to to są po prostu kwasy karboksylowe o tym bardzo długim łańcuchu węglowym. I ten łańcuch węglowy w takiej cząsteczce będzie hydrofobowy, a jedynie hydrofilowa będzie ta grupa karboksylowa, która i tak, jeśli będą tworzone tłuszcze, to będzie brała udział w tworzeniu wiązania estrowego, a tym samym taki cały łańcuch będzie miał charakter hydrofobowy. I jak mamy ten łańcuch, to mogą występować w nim albo wiązania pojedyncze, tak jak mamy na tym schemacie po lewej, albo czasem może wystąpić wiązanie podwójne. I w zależności od tego, gdzie to wiązanie podwójne wystąpi, to dochodzi do skrętu tego łańcucha węglowego, co niesie bardzo ważne konsekwencje biologiczne. Mianowicie takie łańcuchy, które są skręcone, są o wiele bardziej płynne i takie wiązania podwójne, wiązania nienasycone zwiększają płynność poszczególnych lipidów, w których takie wyższe kwasy karboksylowe z tym wiązaniem nienasyconym występują. Jak zobaczymy na dole, to te wyższe kwasy karboksylowe, jak na przykład linolenowy, mogą mieć więcej niż jedno wiązanie podwójne. I tutaj właśnie po prawej są przedstawione te kwasy karboksylowe, które stosunkowo często występują. Jeśli rozmawiamy o tych wiązaniach podwójnych, to często spotykamy się z terminami kwasy omega trzy, omega sześć czy omega dziewięć. I oznacza to, gdzie występuje pierwsze wiązanie podwójne, licząc od węgla omega, czyli od ostatniego węgla tego łańcuchu węglowego. Więc ten węgiel omega jest na końcu i liczymy, gdzie wystąpi to wiązanie podwójne jako pierwsze. I mamy tutaj trzy różne kwasy karboksylowe i to są trzy kwasy omega trzy, bo wiązanie podwójne jest dopiero przy trzecim węglu, licząc od węgla omega, czyli węgla na końcu łańcucha. Przechodzimy do tłuszczy prostych i tu mamy woski i acyloglicerole. I woski to są takie tłuszcze, że mamy alkohol monohydroksylowy, który jest połączony wiązaniem estrowym z łańcuchem wod- wodorowęglowym. Potem o tym wiązaniu estrowym będę mówił, więc wtedy będzie już wszystko jasne. I woski w biologii występują na przykład na naszej skórze, gdzie pełnią pewną funkcję ochronną, na liściach roślin, by ograniczyć transpirację, czyli wyparowywanie wody z rośliny, czy niektóre ptaki, szczególnie ptaki wodne, pokrywają swoje pióra substancjami woskowymi produkowanymi w gruczole koprowym i te substancje woskowe tak zabezpieczają to pióro przed wilgocią, bo woski są silnie hydrofobowe. Dzięki temu taki ptak może na przykład nurkować w wodzie, polując na ryby, a potem może, gdy się wynurzy z wody, to może się tak od razu z tej wody strzepać i bardzo szybko będzie w stanie wznieść się do lotu. A w acyloglicerolach to już nie mamy alkoholu monohydroksylowego, tylko alkohol polihydroksylowy, który bierze udział w tworzeniu takiego tłuszczu. I takim najczęstszym alkoholem, który tworzy acyloglicerole, jest glicerol i posiada on trzy grupy hydroksylowe, do których może przyłączyć się łańcuch wodorowęglowy w postaci wyższego kwasu karboksylowego, bo grupa hydroksylowa z grupą karboksylową stworzy wiązanie estrowe. Jeśli podłączy się taki jeden łańcuch wodorowęglowy, to będziemy mieli monoacyloglicerole. Jeśli to będą dwa kwasy karboksylowe, które się przyłączą, to mamy diacyloglicerole, a jeśli trzy, to triacyloglicerole. I funkcją acylogliceroli, szczególnie triacylogliceroli, jest magazynowanie energii w postaci tych związków, bo te związki w wyniku procesów mogą być przerobione na bardzo dużo energii użytecznej biologicznie, czyli na A T P. Głównie to się dzieje właśnie za pośrednictwem tych łańcuchów wodorowęglowych, które są poddawane procesowi beta-oksydacji w mitochondriach. Również te tłuszcze biorą udział w amortyzacji i ochronie, na przykład nasza gałka oczna jest wyścielona wyściółką tłuszczową, przez co w czasie naszych ruchów nie obija się ona o czaszkę, tylko ta warstwa tłuszczowa ją amortyzuje. Oprócz tego warstwa tłuszczowa otacza wiele narządów, na przykład nerki, czy jest w warstwach podskórnych, gdzie też pełni kolejną funkcję, czyli termoizolacyjną. Dodatkowo tkanka tłuszczowa Może pełnić funkcje sygnalizacyjne. Diacyloglicerole pełnią bardzo ważną funkcję w transmisji niektórych sygnałów wewnątrz komórki. Gdy jakaś cząsteczka sygnałowa dociera do komórki, to właśnie diacyl, diacyloglicerole występują w niektórych szlakach sygnałowych, które przekazują ten sygnał od cząsteczki sygnałowej na pewne związki chemiczne, które mogą być odebrane już przez komórkę i mogą prowadzić do pewnej kaskady wydarzeń, które doprowadzą do jakiegoś efektu biologicznego. Tkanka tłuszczowa bierze też udział we funkcjach hormonalnych, mianowicie te różne substancje tłuszczowe często są różnymi prekursorami do syntezy różnych hormonów. Tutaj jednak bardziej mam na myśli takie hormony działające parakrynnie, czyli hormony działające w okolicy tkanki, które je wydziela, takie jak kwasy arachonidowe, czy inne tego typu związki, jak ten też na przykład prostaglandyny. Bo na przykład mamy też wiele hormonów, które mają budowę sterydową, ale to już nie są takie związki związane z tymi acyloglicerolami. Też warto zaznaczyć, że to rozmie- rozmieszczenie acylogliceroli w organizmie jest bardzo nierównomierne, bo występują między innymi w tkance tłuszczowej oraz w pewnych określonych miejscach ciała, jak na przykład właśnie w okolicach tej gałki ocznej, by ją amortyzować, więc to rozmieszczenie w ciele jest nierównomierne. Jak zaraz będziemy już analizować te tłuszcze złożone, to tam też zobaczymy, że to rozmieszczenie jest nierównomierne, ale w skali komórki, bo na przykład gliko i fosfolipidy budujące błonę komórkową właśnie występują w komórce tylko w obrębie błony komórkowej i innych struktur błoniastych wewnątrz komórki, co też jest takim przejawem nierównomierności rozmieszczenia tych elementów w organizmie. Gdy wcześniej mówiliśmy o białkach w poprzedniej lekcji, to tam rozmieszczenie tych substancji jako całości było bardziej równomierne w organizmie. I tutaj mamy przedstawiony schemat tworzenia wiązania estrowego. Nie jest to jakieś skomplikowane. Grupa hydroksylowa alkoholu polihydroksylowego w przypadku acylogliceroli i monohydroksylowego w przypadku wosków reaguje z grupą karboksylową wyższego kwasu karboksylowego, a to słowo wyższe odnosi się do tego, że ten kwas karboksylowy ma długi łańcuch wodorowęglowy. W wyniku tej reakcji uwalniana jest też woda. I już właśnie mówię o lipidach złożonych. Tutaj też mamy alkohol polihydroksylowy, którym najczęściej jest glicerol i który łączy dwa łańcuchy wodorowęglowe pochodząca od wyższego kwasu karboksylowego, ale ta trzecia grupa hydroksylowa zamiast łańcuchu wodorowęglowego łączy resztę fosforanową, do której jest połączony zasadowy związek organiczny i wtedy mówimy o fosfolipidzie, a gdy ta reszta, trzecia reszta hydroksylowa zwiąże resztę cukrową lub jakiś większy zespół cukrowy, na przykład oligosacharyd, to będziemy mówili o glikolipidzie. W fosfolipidzie ten związek organiczny, który dołączy się do reszty fosforanowej, to może być na przykład cholina, etanoloamina, seryna, glicerol czy na przykład inozytol. I takie fosfolipidy występują w błonach komórkowych i ogólnie błonach biologicznych, to jest ich najbardziej znana funkcja, ale oprócz tego tworzą sole kwasów żółciowych, surfaktanty, czyli takie związki, które występują w płucach i zapobiegają zapadaniu się płuc, zmniejszając napięcie powierzchniowe, czy też fosfolipidy tworzą kardiolipiny, to jest właśnie ten przypadek, gdy do reszty fosforanowej jest dołączony kolejny glicerol i kardiolipiny to są bardzo ważne związki budujące mitochondria. Występują one w wewnętrznej błonie mitochondrialnej i te związki odpowiadają właśnie za tą bardzo niską przepuszczalność wewnętrznej błonie mitochondrialnej. Glikolipidy również budują błony biologiczne. Oprócz tego, że glicerol może być tym alkoholem polihydroksylowym, to możemy mieć tu do czynienia też z sfingozyną. Gdy jest to sfingozyna, to to wygląda trochę inaczej. Nie mamy trzech grup hydroksylowych, tylko tam mamy też na przykład grupę aminową i tam nie tworzy się wiązanie estrowe, ale nie będę się w to głębiał. Ważne, żebyście zapamiętali, że nie jedynie glicerol może być tym związkiem, który jest tą podstawą glipo i fosfolipidów. Takie glikolipidy oparte na sfingozynie występują na przykład w osłonkach mielinowych, które występują w układzie nerwowym. I lipidy złożone różnią się bardzo ważną rzeczą od lipidów prostych. Mianowicie, jak przypomnimy sobie lipidy proste, to tam nie było za bardzo takich wolnych części hydrofilowych i cała taka cząsteczka była hydrofobowa, bała się wody, ale w lipidach złożonych, z uwagi na to, że ta jedna grupa hydroksylowa jest połączona z jakimiś związkami organicznymi lub cukrami, które też są organiczne i hydro, hydrofilowe, to taka cząsteczka lipidu złożonego ma dwoisty charakter. Jedna część tej cząsteczki jest hydrofobowa, czyli boi się wody, a druga jest hydrofilowa, czyli powiedzmy, że lubi wodę. I taka budowa cząsteczki jest nazywana budową amfipatyczną. I ta budowa amfipatyczna daje bardzo ważne konsekwencje do właściwości tych lipidów złożonych. Mianowicie, jeśli będziemy mieli wiele cząsteczek tych lipidów złożonych, to będą one się układały w taki sposób, by te części hydrofobowe hydrofobowe unikały wody i grupowały się ze sobą, a te części hydrofilowe były zwrócone w kierunku wody. I przez to właśnie te lipidy złożone mogą wytworzyć bardzo wiele struktur biologicznych. I tutaj mamy przykłady tych struktur. Najbardziej znane będą błony biologiczne, w których, które są budowane między innymi przez dwuwarstwę fosfolipidową. W skład błon biologicznych wchodzą też inne elementy, jak na przykład elementy białkowe, ale to pominiemy i o tym porozmawiamy dopiero, gdy będziemy mówili o komórce. Inne struktury to są takie kule, w których te cząsteczki częścią hydrofilową są skierowane na zewnątrz, a część hydrofobowa tworzy takie wnętrze, w którym mogą być transportowane różne hydrofobowe substancje, zwykle to będą substancje tłuszczowe. W takiej formie właśnie występują cholesterole, L D L, H D L. Oprócz tego oczywiście w przypadku cholesterolów występują tam też jakieś różne białka, ale jeśli chodzi o ten element tłuszczowy, to właśnie te struktury mają taką budowę. Również one mogą być wykorzystywane do tworzenia specjalnych struktur, jak ta struktura najbardziej po prawej, które są wykorzystywane do przekazywania leków komórkom. Mamy na przykład jakąś substancję czynną, która musi być przekazana do wnętrza komórki. I dzięki takiej budowie ta substancja będzie transportowana wewnątrz tej struktury i taka błona może ulec fuzji z błoną komórkową komórki i dzięki temu taka substancja biologicznie czynna w postaci leku może być wprowadzona do komórek docelowych i wywołać jakiś efekt, jeśli wywołuje go właśnie w komórce. Teraz przejdziemy do lipidów izoprenowych, które mają nieco inną budowę od tych poprzednich związków, ale z uwagi na podobne właściwości fizyczne, głównie chodzi o tą hydrofobowość, są również zaliczane do lipidów razem z tłuszczami. I wspólna cecha lipidów izoprenowych to to, że powstają w wyniku kondensacji wielu pięciowęglowych cząsteczek, które są nazywane izoprenem. Taka cząsteczka jest tutaj pokazana na górze. I tutaj wyróżniamy albo steroidy, które są oparte o taki czteropierścieniowy twór, albo karotenoidy, w których mamy takie dwie pierścienie, które są połączone takim długim łańcuchem z nagromadzeniem wiązań podwójnych. I te, i te karotenoidy występują bardzo licznie u roślin, wspomagają tam proces fotosyntezy, mianowicie pochłaniają część promieniowania świetlnego i przekazują tą pochłoniętą energię na chlorofil, co jest właśnie możliwe dzięki tym licznym wiązaniom podwójnym. Oprócz tego pełnią tam funkcję również, również przeciwutleniaczy, bo w procesie fotosyntezy powstaje dużo rodników tlenowych, a takie karotenoidy mogą te Składniki sprawnie usunąć, by te jakoś nie naruszyły układu fotosyntetyzującego. Oprócz tego karotenoidy są prekursorem witaminy A w naszych organizmach. Steroidy natomiast są oparte na szkielecie cyklopentanoperhydrofenantrenu i to właśnie jest ten czteropierścieniowy twór, który ma trzy pierścienie sześciowęglowe, jeden pierścień pięciowęglowy. Wśród nich najważniejsze są sterole. I sterole mamy wtedy, gdy przy tym węglu trzecim, który jest w pierścieniu alfa, zostanie podłączona grupa hydroksylowa. Najbardziej znanym sterolem jest cholesterol, który może być wykorzystywany do syntezy hormonów steroidowych, kwasów żółciowych czy na przykład witaminy D. Przechodzimy do kwasów nukleinowych. Tu mamy dwa kwasy nukleinowe, deoksyrybonukleinowy, czyli D N A i rybonukleinowy, czyli R N A. I takie kwasy nukleinowe to to również są biopolimery złożone z wielu powtarzających się cegiełek. Tym razem tym, tymi cegiełkami są nukleotydy składające się z zasady azotowej, cukru, którym jest pentoza i reszty kwasu fosforowego pięć. Jeśli będziemy rozpatrywać taki nukleotyd bez reszty kwasu fosforowego pięć, to będziemy mówić o nukleozydzie. I między pentozą a zasadą azotową jest wiązanie N-glikozydowe, a między resztą kwasu fosforowego pięć a pentozą wiązanie estrowe. Reszta kwasu fosforowego pięć łączy się z pentozą kolejnego nukleotydu i tak tworzy się ten, i tak tworzy się ten polimer. Tą pentozą w D N A jest deoksyryboza, a w R N A jest to ryboza. Związki te, te różnią się tym od siebie, że przy grupie hydroksylowej, przy drugim węglu w deoksyrybozie brakuje tlenu, który jest obecny w rybozie. Jeśli przyjrzymy się zasadom azotowym w tych związkach, to mogą to być albo dwupierścieniowe puryny, gdzie wyróżniamy guaninę i adeninę, lub jednopierścieniowe pirymidyny, gdzie wyróżnimy cytozynę, tyminę i uracyl. Oba te związki są przedstawione na, na tych schematach. Jeśli porównamy cechy D N A i R N A, to D N A to związek, który występuje w odniesieniu do komórek eukariotycznych w jądrze komórkowym, mitochondriach i chloroplastach. W komórkach prokariotycznych oczywiście występuje w cytozolu jako genofor w takim miejscu, które jest nazywane nukleoidem i oprócz tego w plazmidach, ale o tym dokładniej będziemy mówić przy okazji bakterii. Natomiast w przypadku R N A występuje ono w cytozolu.
Dalej, D N A jest związkiem trwałym, chronionym, znajdującym się w jądrze komórkowym, natomiast R N A pełni swoją funkcję i jest zdegradowane, to związek nietrwały. Cukrem w D N A jest deoksyryboza, w R N A to jest ryboza. Oba związki to pentozy. D N A jest budowane przez dwie nicie, natomiast R N A jest zwykle budowane przez jedną nić, chociaż tutaj też są wyjątki. W D N A nukleotydami jest adenina, guanina, cytozyna i tymina, natomiast w R N A adenina, guanina, cytozyna i uracyl, a więc widzimy, że te związki różnią się tylko tą jedną pirymidyną, mianowicie tymina uracyl. Funkcją D N A jest to, że jest to nośnik informacji genetycznej, a R N A bierze udział w ekspresji informacji genetycznej. Jeśli spojrzymy na taki model przestrzenny cząsteczki D N A, to widzimy właśnie tą charakterystyczną podwójną spiralę, która jest budowana przez dwie nici nukleotydów, które łączą się ze sobą za pośrednictwem wiązań wodorowych występujących między zasadami azotowymi. Ale na co oprócz tego możemy zwrócić uwagę? Mianowicie te reszty kwasu fosforowego pięć są ustawione po takich zewnętrznych stronach tej struktury, tworząc jej szkielet. I te reszty fosforanowe pięć nadają właśnie kwasowi deoksyrybonukleinowemu ten ujemny ładunek. Oprócz tego ta helisa, tworząc właśnie swoją strukturę, tworzy takie pewne zagłębienia. Te zagłębienia nazywamy rowkami i cyklicznie powtarzają się rowki duże i małe. Są to takie fragmenty D N A, gdzie tworzy się miejsce w sensie fizycznym, przestrzeń, do której mogą wejść różne enzymy, czy tam inne związki regulujące i przyczepić się do, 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 do D N A, pełniąc tam swoją określoną funkcję. Kolejną rzeczą, na którą zwrócę uwagę, są te zasady azotowe, które nie dość, że łączą się ze sobą wiązaniami wodorowymi między poszczególnymi dwiema niciami, to oprócz tego zauważcie, że one tworzą takie płaskie płaszczyzny, które występują jedna nad drugą, jedna nad drugą, jedna nad drugą. I takie występowanie tworzy jeszcze oddziaływania warstwowe, które dodatkowo wzmacniają strukturę D N A. Wiele związków mutagennych, które są nazywane związkami interkalującymi, właśnie wykorzystuje te przestrzenie między tymi płaszczyznami i wchodzi między te prze-, przestrzenie, co może prowadzić do różnego typu mutacji.
I rozważmy sobie dwa zadania, które są po części związane z tym tematem i zadanie drugie z matury czerwcowej dwa tysiące dwudziestego piątego. A T P jest uniwersalnym nośnikiem energii w komórce. W typowych warunkach podczas hydrolizy A T P do A D P i fosforanu uwalnia się znaczna ilość energii. Ważną częścią A T P jest reszta trifosforanowa składająca się z reszty kwasu fosforowego pięć połączonych wiązaniami bezwodnikowymi. Te wiązania są często określane jako wysokoenergetyczne, ale do ich zerwania, tak jak do zerwania każdego innego wiązania, jest potrzebna energia. Ujemne ładunki reszty kwasu fosforowego pięć odpychają się nawzajem, czego skutkiem są wewnętrzne naprężenia występujące w cząsteczce A T P. Podczas hydrolizy jest zrywane jeno wiązanie bezwodnikowe oraz częściowo są usuwane naprężenia wewnętrzne. Na poniższym schemacie przedstawiono reakcję hydrolizy A T P. I możecie się, i możecie się zastanawiać, jaki związek ma to zadanie z dzisiejszym tematem. Mianowicie, jeśli przyjrzycie się cząsteczce A T P, to widzimy, że mamy tu rybozę, zasadę azotową i resztę kwasu fosforowego pięć, a więc A T P jako uniwersalny nośnik energii również jest nukleotydem, tylko tu te reszty fosforanowe są trzy, a nie jedna. Jednak cały czas jest to nukleotyd, więc w zadaniu dwa jeden zaznaczamy nukleotyd i mamy zadanie prawda fałsz. W cząsteczce A T P występują dwa wiązania wysokoenergetyczne, to jest prawda, bo z treści wiemy, że to są wiązania między dwiema resztami kwasu fosforowego pięć, a mamy trzy takie reszty, więc będzie to wiązanie między resztą pierwszą a drugą i drugą a trzecią, i drugą a trzecią. I mamy drugie zadanie, energia uwalniana podczas hydrolizy A T P równa się energii koniecznej do zerwania wiązania bezwodnikowego i to jest fałsz. A T P jest nośnikiem energii, więc jeśli te dwie energie by były równe, to jeśli przy zerwaniu tego wiązania uwalniałoby się taka sama ilość energii, która jest potrzebna do jego zerwania, to żadna energia nie mogłaby być dostarczona nigdzie indziej za pośrednictwem takiej cząsteczki. Kolejne zadanie. Triacyloglicerole, czyli tłuszcze właściwe, są przede wszystkim materiałami zapasowymi dla różnych organizmów. W organizmie człowieka o wadze siedemdziesięciu kilogramów masa tłuszczów właściwych wynosi około jedenaście kilogramów. Głównym miejscem przechowywania triacylogliceroli jest cytoplazma komórek tłuszczowych. U ludzi o prawidłowej masie ciała największe nagromadzenie tych komórek występuje w tkance podskórnej. Na schemacie przedstawiono budowę cząsteczki pewnego triacyloglicerolu i musimy wymienić nazwę dwóch enzymów trawiących tłuszcze w przewodzie pokarmowym człowieka i określić liczbę cząsteczek różnych kwasów tłuszczowych, które powstają po całkowitym strawieniu na schemacie cząsteczki. I tutaj ja zapisałem lipazę trzustkową. Tutaj zobaczyłem, że to mają być dwa enzymy, więc na przykład można jeszcze powiedzieć o lipazie ślinowej. Co prawda lipaza ślinowa ma bardzo niewielki efekt, efekt jeśli chodzi o trawienie tłuszczy, ale nadal jest ona enzymem występującym w naszym organizmie. I w wyniku takiego trawienia powstaną trzy różne cząsteczki kwasów tłuszczowych, bo jak spojrzymy na ten schemat, to w tych wiązaniach, w tych łańcuchach mamy właśnie trzy różne łańcuchy. I musimy podać przykład funkcji, którą pełnią tłuszcze zgromadzone w podskórnej tkance tłuszczowej, inne niż materiał zapasowy, i to funkcja izolacyjna.